Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj będziemy grać w Uratuj Nas. Tak, chcę kontynuować tę serię. Wiem, że nie wszystkim przypadła ona do gustu, ale naprawdę bardzo zależy mi na tym, aby skończyć to, co zaczęłam. Nie lubię zostawiać historii w połowie. Także te osoby, które czekały na ten film, serdecznie zapraszam. A teraz przypomnijmy sobie szybko, co się stało w poprzednim odcinku. Misję zniszczenia życia ćwirom przejął agent ATF, który miał całkiem niezłą chemię z Bellą Majką. Przez pół dnia przygotowywał się do spotkania, a następnie zaprosił ją do domu. Niestety taka strategia całkowicie nie spodobała się agentce FBI, która cóż, ruszyła z bronią na Bellę Majkę. Świadkiem tego zdarzenia był pewien przypadkowy przechodzień, co oznaczało, że już wkrótce w całym mieście miała rozejść się plotka o tym, że agentka FBI dokonała morderstwa. Ciekawe, jaka kara czeka agentkę FBI za taką lekkomyślność. Dobrze, jesteśmy z powrotem. I teraz tak. Wylosowałam trzy rodziny: gotyckich, ZAS i biznes. Dzisiaj będziemy prowadzić biznes jako Janusz biznesu, ale na początku zaczniemy od Guntera Gotyccy. Gunther Gotyccy jest to mężczyzna, tak, <laughs> jakby nie patrzeć. Gunther jest ojcem Henryka Ćwira i jednocześnie wdowcem, bowiem ta Cornelia została zabita przez agentów. Gunther był bardzo przytłoczony śmiercią swojej żony. Tak bardzo, że zapomniał nakarmić koty, które głodowały. O, akurat Henryk dzwoni. Chcę zaprosić go gdzieś na miasto. Okej, możesz w sumie iść. Ostatnie wydarzenia były zbyt nietypowe, aby mogły być tylko zbiegiem okoliczności. Henryk miał zamiar ostrzec Guntera. Być może jego życiu groziło niebezpieczeństwo. Kto wie, czy nie stanie się on kolejnym celem agentów.
Ostatnio jest mi strasznie ciężko.
Rozumiem to. Moje życie jakoś się toczy, ale to już nie to samo co kiedyś. Szczerze mówiąc, zastanawiam się ciągle, kto porwał Kasandrę.
Ja też. Nie rozumiem tego. To musiał być jakiś potwór. Tato, zaprosiłem cię tutaj właściwie z tego powodu, że będę potrzebował pieniędzy. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Planuję, powiedzmy, inwestycje. Mógłbyś otworzyć dla mnie sejf i wyjąć trochę gotówki?
W sumie to tak, mam te oszczędności, jestem już stary, na niewiele się przydadzą. Mogę ci przelać pieniądze.
Jejku, dziękuję. Bardzo mi się to teraz przyda.
W tym czasie agentka FBI cały czas była na miejscu i podsłuchiwała tę rozmowę.
Henryk nie wiedział jeszcze o śmierci żony. W ciągu najbliższych kilku dni spotka go bardzo niemiła niespodzianka. Wiedzieliście, że w czasie deszczu tutaj po dachu spływa woda? Jakoś nigdy wcześniej nie zwróciłam na to uwagi. Wybacz, synu, jestem już śpiący. Prześlę ci wszystko na konto. Do widzenia.
Do widzenia.
Po powrocie do domu Gunther otworzył sejf i przelał pieniądze Henrykowi.
Zamknięte? Halo? Jest tam kto? Czy ktoś mnie zamknął? Cholera, słabo mi, coś chyba mam z sercem.
Tu poczta głosowa.
Cześć, tato, przepraszam, nie miałem głowy do tego, żeby z tobą porozmawiać i zapytać się, jak się w ogóle czujesz. Może spotkalibyśmy się jakoś w przyszłym tygodniu. A, i doszły pieniądze. Dziękuję za przelew.
Czy Gunther przeżyje? No cóż, wątpię. Ale teraz musimy przejść do kolejnych rodzin. Zostały nam jeszcze dwie. ZAS i Biznes. Może teraz ZAS? Jesteśmy w rodzinie ZAS. To są współtwórcy tego otoczenia. Stworzyli po prostu siebie w tej grze. Tutaj mamy szpadla i uwaga, tutaj jest torbacz. Wydaje mi się, że nie są razem i mają też osobne pokoje. Sprawdźmy, czy jest między nimi jakaś chemia i na tej podstawie zdecydujemy. O, jeden piorunek jest. Po jednym piorunku. Ciekawe jak z Paper Monster. Tutaj mamy ich koleżankę. No, chemię nawet mają, ale nie wiem, czy kurczę coś między nimi robić, czy nie robić, no bo ci Simowie to są tak naprawdę prawdziwi ludzie, którzy zostali tutaj odwzorowani, więc nie wiem, czy mogę w ogóle takie akcje robić, no ale dobra. Zadzwońmy do ich koleżanki, sprawdźmy, czy coś tam między nimi będzie. No niestety akurat jest w pracy, ale jestem ciekawa, czy coś tutaj, jakiś romansik mógłby być, czy nie za bardzo. Ten nawet ma ochotę na romansowanie, więc to by kurczę pasowało.
Ten z kolei... O, 50 pierwszych randek. Kto to w ogóle wykona? Na pewno nie ja. O, tu jakieś miejsca. Zaprosili gamera Marka Kawalera, a Marek oczywiście do komputera i tyle z niego było. Tyle było z jego towarzystwa. Dobra, odbierz ktoś ten telefon. Jest! Jest! Paper Monster oddzwoniła! Dawaj szpadel do słuchawki. I cyk, dzień dobry Paper Monster. Ciekawa jaka jest chemia między nimi. Zobaczcie, jaka to przyjaźń jest. Oj, oj, oj. Nawet go zaprasza gdzieś, zaprasza go. No, rendezvous będzie chyba. Jakieś potrójne rendezvous. Razem z tym torbaczem. Szpadel i torbacz, nieźle. Niezłe ksywki. Dobra, idźmy do jakiegoś, o, do jakiejś osady. Tradycyjny, współczesny. I jakiś tam jeszcze. O, jest, jest! Dawaj ją! Sprawdźmy, czy się podoba. Taka sobie. I ten też myśli, że taka sobie. Ma wyższą chemię ze swoim współlokatorem. No cóż, może powinni poznać się lepiej.
Jak mam mu wyznać miłość? Jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało?
Tego nie wiem.
Co robić, nie wiem sam.
Potrójna randka zamieniła się w pojedynczą. A chłopcy rozmawiali ze sobą do późnej nocy. No cóż, może nie będziemy im przeszkadzać, może po prostu przejdziemy do rodziny biznes. Tam, gdzie czeka na nas Janusz. Tak, Janusz biznesu. Zobaczcie, Janusz biznes żyje dosyć skromnie i... Ojej, ten dywan, to łóżko. Ugh. Nie ma zbyt dobrego gustu. W każdym razie zobaczcie, ile ma na koncie. Prawie 900 tysięcy simoleonów. Wiem, że podpowiadaliście mi trochę co innego, ale postanowiłam otworzyć komis samochodowy! Tak! Tak! Otwieramy! I ciekawa jestem, czy uda się w ogóle coś sprzedać. Jest! Janusz biznesu otwiera biznes! Jest! Gotowe! Można sprzedawać, słuchajcie! Cyk, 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 cyk. No i zaczynamy, uwaga! Jest pierwszy klient. Elden Czkawek, on zastanawia się nad samochodem? Czy tylko co? Czemu on tu stoi?
Patrz, Elden, jaka świetna bryka. Dawaj kasę. No zobacz, zobacz jaka świetna. No widzisz? Patrz. Patrz jaka genialna.
O, a tu kto? Jakaś smuti patuti! Oni mają pełno kasy. Pokaż, pokaż jej ten nowy samochód. Ona na pewno będzie chciała, ona jest bogata. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest z tego bogatego rodu.
Zobacz, jaki świetny samochód. Widzisz to? Widzisz to?
No i co ona na to? No, całkiem niezły, co?
Kup samochód. No weź.
<gasps> Zaczyna się nad nim zastanawiać, Boże! Przekonaj ją!
Jak się ją przekonuje? Może porozmawiaj z nią? Spróbuję jej sprzedać? O Jezu, źle! Źle! Zmieniaj temat! Dawaj na pieniądze, rozmawiajcie o pieniądzach, o bogactwie, o świetnym samopoczuciu, o pięknie, o wszystkim, co nie jest związane, o niczym, co nie jest związane. Ech, no nie gadajcie o więzieniu. Jezu, ona nie lubi pieniędzy. Weź o kulturze gadaj. Masakra, zaraz jej spadnie ta chęć kupna. Janusz, postaraj się trochę. No sprzedawaj jej to. Ona się serio zastanawia, ona ma pieniądze. Niech ta też tutaj się stara. Opowie jakiś dowcip, coś. Kurczę, już mamy dwie zainteresowane. <gasps> Jest! Wzięła ten A, myślałam, że weźmiesz ten samochód, a nie ten. Ale o ja, i tak jestem taka dumna. Szybko! Bądź kasjerem, bo ona czeka. Janusz biznesu, co za szczęście. O, zapłaciła! Jest! Brawo! O Jezu, nie spodobało jej się. Dobra, musi Janusz biznesu ją namówić. Ta Michalina w ogóle sobie nie radzi z biznesem. No i zepsułaś wszystko, no. No i dupa. I żadnego zakupu nie będzie. O, ta się zaczęła zastanawiać. Janusz biznesu wkracza do akcji, uwaga.
To jest najnowszy model z 95 roku.
Aj, nie spodobało się, cholera. Może zaczniemy też sprzedawać kwiaty sprzed domu. Może będzie wtedy więcej chętnych. Mam takie przypuszczenie, że może te obiekty są zbyt drogie jak na taki pierwszy poziom biznesu. Może trzeba tutaj, kurczę, o, proszę bardzo, nawet ten się zaczął zastanawiać. I to poważnie! No bo kwiatki tanie. Niech Janusz go namówi na ten deal.
No słuchaj, takie róże sprzed domu sprzedajemy. Gdzie takie znajdziesz, człowieku? Zobacz, jakie dorodne.
No i nie spodobało się, Boże, Janusz biznesu. Naucz się robić biznes. Może trochę relacje trzeba z nimi zbudować, wiecie o co chodzi.
Szybkie pytanie, a co tam u pani? A jak się pani czuje? A wszystko w porządku? O, jaka piękna fryzura.
Mydl oczy jak prawdziwy sprzedawca. Ta też już się zastanawia od długiego czasu, ale też wolno jej to rośnie, kurczę bele. Miałam ambicje z tym komisem, ale widzę, że musimy poprzestać na kwiatach sprzed domu. Dobre i to. Czerwona gwiazdka od tej baby! Dlaczego niby? Przecież my się tak staramy, słuchajcie. No daj sobie coś wcisnąć, no. Kwiaty sprzed domu. Co? Nadal nie? O, przyszła następna. Hatfieldowa. Ciekawe, co ona będzie chciała kupić. Może chociaż kobiety kupią kwiaty. Weź się postaraj, człowieku. Może akurat się uda. No weź kwiatki, zobacz jakie piękne. Dobra, to bez sensu. Janusz biznesu próbuje namówić i jest gorzej niż było. Niech już lepiej stanie na kasie, bo wydaje mi się, że Hatfieldowa kupi ten bukiecik. Jest! Kupiła krzaka! Brawo! Nareszcie!
Drugiego krzaka chcę kupić. Doskonale. Może chociaż teraz się uda. Chociaż jakieś kwiaty sprzedać. No, Hatfieldowa kolejne kwiaty wzięła. Chociaż ona coś tu kupuje. Jeszcze? Jeszcze będzie brała! Boże, Janusz biznesu szuka cyferek na kalkulatorze, Matko Boska. Poziom nieogarnięcia. Ale narzeka. Dobra, zamykamy ten kram. Możecie mi powiedzieć, jakie macie swoje sposoby na to, aby rozkręcić biznes w The Sims 2. Ja szczerze mówiąc za dużo tych biznesów nie prowadziłam, mimo że miałam taki dodatek, ale totalnie nie ogarniałam, jak to się robi, więc nigdy nie udało mi się rozwinąć dobrze tego przedsiębiorstwa. Kolejny dzień biznesu, mam nadzieję, że tym razem uda się sprzedać jakiś droższy samochód, ale zobaczymy.
No patrz, tu masz taki fajny, no. No co? No kupuj auto.
A ta? Może chociaż krzak kupi, słuchajcie. Coś słabo nam idzie. Próbuję niby tę sprzedaż podstawową dać, ale naprawdę kiepsko. No, gwiazdki spadają od tych sprzedaży jego. No niestety, no, goście nie są zadowoleni z takiej obsługi. No i spadają te gwiazdki. Weź pogadaj, pobaw się piłką, nie wiem. Co tu zrobić, żeby oni zaczęli kupować?
No patrz, tutaj masz samochód. O, proszę bardzo. I teraz sobie go kup, dobra? A ja idę obsłużyć.
Kwiaty pokupowali, ale samochodów nikt nie rusza. No cóż, nasz komis to jednak nie był najlepszy pomysł. Powiem wam tak, minęły 2 dni, sprzedaliśmy kilka krzaków sprzed domu i jeden samochód. No, nasz biznes nie idzie za dobrze i powiem wam szczerze, że Janusz biznesu chyba się do tego biznesu nie nadaje. Albo to może ja coś robię źle? No nie wiem, napiszcie, jakie macie wskazówki odnośnie prowadzenia biznesu. Ja co prawda nie będę kontynuowała tutaj tego biznesu, ale może otworzę gdzieś indziej. No i cóż, na razie was żegnam. Wiem, że ten odcinek był mało o ćwirach, no ale takie są zasady. W trzecim odcinku danej tury zawsze robię jakieś takie nie wiadomo co. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy będzie w przyszłym tygodniu, czy nie, ponieważ ostatnio mam strasznie dużo na głowie i dziękuję wam bardzo. Życzę wam miłego wieczoru, popołudnia. Pa, pa!
Do widzenia!